Siemaneczko, z tej strony Sigu, a w dzisiejszym filmie, jak to zawsze bywa, omówimy sobie najciekawsze nowości ze świata Fortnite. Ale zanim to, przypominam wam, żebyście zostawili subika oraz łapkę na tym kanale, jeśli film wam się oczywiście spodoba, oraz nie zapomnijcie użyć mojego kodu SIGUSIEK w sklepie Fortnite przy swoich następnych zakupach. A ja myślę, że więcej nie ma co przedłużać i po prostu lecimy prosto do materiału. A zaczniemy sobie, słuchajcie, od pierwszego newsa dotyczącego trybu LEGO Fortnite. Shina na Twitterze wstawił, że właśnie Fortnite pracuje nad kompletnie nowym trybem w LEGO. Na ten moment dowiedzieliśmy się tylko jedynie, że w plikach gry ten tryb nazywa się Sprout i jest to totalnie inny tryb niż w ogóle mieliśmy do tej pory. Także ma być to zupełnie coś nowego, ma być to nie taki tryb kreatywny, tylko właśnie jakiś nowy, totalnie nowy tryb. I ja jako osoba, która naprawdę strasznie dużo godzin poświęciła w LEGO Fortnite, no to naprawdę jaram się i nie mogę się doczekać tego trybu i mam nadzieję, że Fortnite faktycznie czymś nas nowym zaskoczy i nie będzie to odgrzewany kotlet. Także musimy sobie poczekać, zobaczymy, co to będzie, a my przechodzimy do następnego newsa. A następną bardzo ważną informacją dla was, która was na pewno zainteresuje, jest potwierdzenie od Hypexa, że właśnie Fortnite Koszmarów Czar dwa tysiące dwudziesty czwarty jest potwierdzony z datą na jedenastego października. Jest to fajna informacja, bo jak mówiłem wam wcześniej, była szacowana data na między jedenastego a piętnastego października, a teraz mamy właśnie oficjalnie potwierdzone, że ten Fortnite Koszmarów Czar będzie już jedenastego października podczas aktualizacji, czyli już w piątek. I słuchajcie, pokażę wam małe podsumowanie rzeczy, które mają się pojawić podczas tego właśnie update'u w piątek. I mamy tutaj między innymi na przykład eventy właśnie Fortnite Koszmarów Czar z takimi trybami jak właśnie Skarbiec albo właśnie Horda. I dostaliśmy po prostu informację, że te tryby powrócą znowu do gierki. Następnie mamy zaktualizowane miejscówki, a dokładniej Wielki Lodowiec, Wojownicze Włości oraz sklecone slajdy. No i są one zaktualizowane właśnie na styl halloweenowy, o czym wam mówiłem, że właśnie przez te panele Starka, które wylądowały tam, mamy tam dynie i właśnie one oznaczają, że te miejscówki będą halloweenowe. Przechodząc dalej na naszej liście mamy współpracę na przykład z teksańską masakrą piłą łańcuchową, mamy halloweenowego Marshmallow, mamy miasteczko Halloween, czy na przykład Mephisto oraz złe postacie z Disneya. Podobno również mamy dostać skina od Marvela Spider-Woman, czyli będziemy mieli po prostu Spidermana w wersji damskiej. Dodatkowo zostaną wprowadzone również inne skiny, takie jak Pumpkin Night, Witch Lexa czy Spooky Goof. Do gry ma również trafić nowy mityczny przedmiot, którym będzie Boom Billy, czyli kultowy rowerek Billy'ego właśnie z serii Piła, który będzie właśnie mityczny i będzie on działał na tej zasadzie, że będziemy go wypuszczać, on będzie jechał za przeciwnikiem i jak do tego przeciwnika dotrze, to po prostu będzie eksplodował. Więc myślę, bardzo fajny przedmiot i nie mogę się doczekać, aż go przetestujemy. Dalej mamy podobno bardzo duży update właśnie Fortnite reaktywacji, co nie jest potwierdzone, ale podobno taka właśnie duża aktualizacja, duże zmiany mają w tym zajść. Ponadto mamy trzeci sezon Rocket Racing, ale mało osób w to gra, więc sobie to pominiemy. Mają być dodane również nowe samochody, ma być turniej Spider-Man versus Venom w Rocket League'u i słuchajcie, to jest bardzo ciekawe dla was, ponieważ niektóre nagrody z tego turnieju będą transferowane do Fortnite. Czyli słuchajcie, będziemy mieli jakieś darmowe nagrody właśnie do wygrania poprzez granie w Rocket League'a. Więc naprawdę myślę, że spoko i jak tylko ten turniej wystartuje, to was o wszystkim poinformuję. Więc pamiętajcie, żeby subskrybować ten kanał, żeby po prostu niczego nie ominąć. Mamy również informację o tym, że nowy update przyniesie nam nowe leaki, jeśli chodzi o właśnie ten końcowy event. Ponieważ w Fortnite będziemy mieli jeszcze jeden event, taki naprawdę duży event, bo teraz mieliśmy mini event, a teraz będzie naprawdę duży event, który będzie właśnie nam kończył aktualny sezon. I właśnie za pomocą tego evenciku zostaniemy przerzuceni do Fortnite rozdziału drugiego O G, co brzmi mega kozacko i zobaczymy, czy faktycznie ten Fortnite rozdział drugi O G faktycznie tym twórcom wyszedł i będzie on faktycznie grywalny. Następnym newsem jest potwierdzenie Hypexa, że właśnie do Fortnite przy tym następnym update'cie wchodzą te złe postacie z uniwersum Disneya. Dostaliśmy grafikę, że nadchodzą do Fortnite takie postacie jak Kapitan Hak, Cruella czy właśnie Czarownica. Nie wiem, czy tylko będą te trzy postacie, czy będzie ich o wiele więcej, ale gdy tylko będziemy mieli jakieś nowe informacje, to was o tym poinformuję. I słuchajcie, całkowicie nowa rzecz, o której jeszcze nie mówiłem, to do neta właśnie został wypuszczony trailer Fortnite Koszmarów Czar dwa tysiące dwudziesty czwarty, a dokładniej raczej skórek, które się w nim pojawią. No i na tym trailerze mamy postacie z różnych kolaboracji, które właśnie przygotowują dynię na Halloween. Są to nowe skiny właśnie, które zostaną dodane do sklepu i pośród nich mamy takie osoby jak Piła, Mephisto, czy na przykład właśnie teksańska masakra piłą łańcuchową. Mamy również taką jedną babeczkę, czarownicę, nie wiem jak ona się dokładniej nazywa, czy ona jest z jakiejś współpracy, no ale wygląda ona naprawdę epicko i wiem, że większości z was się spodoba. Ale myślę, że najbardziej interesującym dla nas będzie właśnie ten skin Mephisto, który jest N P C usługowym, czyli właśnie będziemy mogli mu oddawać H P, a on będzie dla nas robił jakieś przysługi. I oprócz tego, że będzie on zwykły N P C, to prawdopodobnie będziemy mieli go również w sklepie, bo właśnie jak on się tutaj pojawił wraz z innymi tymi postaciami, to prawdopodobnie również będziemy mogli go kupić i sobie nim pograć. A jak mówimy już o kupowaniu skinów, to dzisiaj w nocy, czyli jak już to oglądacie, to już jest w sklepie właśnie nowy pakiet piły. Jeśli nie byliście jeszcze w Fortnite albo macie na przykład aktualizację, to macie teraz na ekranie, jak prezentują się ceny poszczególnych rzeczy właśnie z tego zestawiku. Jeżeli komuś ten skin się spodobał i będzie chciał go kupić, to pamiętajcie, żeby wpisać sobie w Wesprzyj Twórcę Kod Sigusiek, będzie mi naprawdę bardzo miło, a my przechodzimy dalej. A dalej mamy, słuchajcie, powrót właśnie zestawu Skull Squad Pack. Słuchajcie, do Fortnite'cika, do sklepu wraca taki cały zestaw właśnie kościotrupów. I jeśli komuś się taki zestawik podoba, no to będzie mógł go kupić już chyba jutro, albo już dzisiaj będzie dostępny, nie wiem, zależy kiedy to oglądacie. No ale właśnie po, powinien już być na dniach ten pakiecik dostępny i będziecie mogli go sobie normalnie kupić w sklepie. Także słuchajcie, ten update, który będzie w piątek, naprawdę zapowiada się mega kozacko, naprawdę strasznie dużo rzeczy zostanie dodane. Dostaliśmy właśnie dużo leaków, dużo informacji, o których wam oczywiście powiedziałem. I jedyne co nam pozostaje, to po prostu czekać na tą aktualizację. Naprawdę nie mogę się, widzowie, doczekać tego update'u w LEGO Fortnite. Naprawdę jestem ciekaw, co ci twórcy dla nas przygotowali, bo faktycznie to LEGO Fortnite na samym początku, kiedy wyszło, było mega interesujące. Później troszeczkę to zainteresowanie spadło, a teraz jeśli faktycznie dodadzą coś ciekawego, to może ta liczba graczy wzrosnąć. Również niesamowita ilość kolaboracji, którą Fortnite nam dostarcza, takie jak właśnie współpracy z tymi różnymi horrorami, których dostaniemy właśnie skiny w grze, jest po prostu czymś niesamowitym. Tak samo jak wspomniałem wam na poprzednim filmie właśnie, że Fortnite ma nadzieję na współpracę z Minecraftem czy Robloxem, że mogą stworzyć coś razem naprawdę fajnego. Mam nadzieję, że do takiej współpracy naprawdę dojdzie i będziemy mogli na przykład sobie pograć z Steve'em, albo będziemy mogli jakiś pograć specjalny tryb właśnie tak jak było przy współpracy LEGO, że trafiło LEGO do Fortnite'a, będziemy mieli na przykład takiego Minecrafta w Fortnite'cie. No ale widzowie, myślę, że na dzisiaj to byłoby już wszystko, o czym chciałem wam powiedzieć. Wszystkie nowości, jakie się dowiedzieliśmy na temat dzisiejszego dnia oraz właśnie piątku. I jedyne co nam pozostaje, to czekać na następny update. Pamiętajcie o subiku oraz łapce w górę, jeśli film wam się spodobał. Nie zapomnijcie wpisać mojego kodu w sklepie Sigusiek, a ja się z wami serdecznie żegnam. Do zobaczenia w następnych filmach i cześć!